Ku wolności wyswobodził nas Chrystus, a zatem trwajcie w niej i nie poddawajcie się na nowo pod jarzmo niewoli. To list do Galatów, piąty rozdział, pierwszy werset. Witam was, bracia i siostry, Woda Życia. Słuchajcie, Wielki Post to droga nawrócenia. Idziemy z Jezusem w kierunku Paschy. A Pascha to zmartwychwstanie, to śmierć i zmartwychwstanie. Ale to także nasze zmartwychwstanie. Mamy wyjść z grobów naszych. Naszymi grobami to są nasze różne uzależnienia, nasze grzechy, słabości. Tak. I to wyjście z grobu dokonuje się dzięki Duchowi Świętemu dzisiaj. W Kościele Duch Święty jest i działa. Działa też przez nas. Tak. Ale my, grzeszni, słabi ludzie, po prostu mamy nieustannie nawracać się, uznając swój grzech. A żeby uznać swój grzech, to po prostu to też potrzebna jest łaska Ducha Świętego. Prawda wyzwala, stanąć w prawdzie. Nie takie proste nieraz. Nieraz się tłumaczymy, albo mówimy, inni są tacy sami, albo gorsi. Ja musiałem i tak dalej, jestem, no to jest moja słabość. No tak, wszyscy jesteśmy słabi. Ale Duch Święty przychodzi nam z pomocą, uzdrawia nas. Więc słuchajcie, idziemy w kierunku, mówię, Paschy, śmierci, zmartwychwstania Chrystusa. Jezus prowadzi nas drogą nawrócenia. Są różne rekolekcje, są drogi krzyżowe, gorzkie żale. No, na pewno uczestniczymy w tym. I trzeba, żebyśmy też pomyśleli dzisiaj na tym naszym spotkaniu o, o tym naszym wyzwoleniu. Wyzwoleniu. Potrzebujemy wyzwolenia. Tak jak to było z synami Abrahama, którzy byli w Egipcie i byli w niewoli. I Bóg pomyślał o nich, widział, co się dzieje, jaka jest sytuacja. Oni czterysta trzydzieści lat byli w Egipcie, tam się bardzo rozmnożyli, bo cóż, przywędrowali tam synowie Abrahama, siedemdziesięciu kilku ich było, a potem okazało się po tych latach kilkaset ludzi. Mówi się, że sześciuset mężczyzn, samych mężczyzn sześciuset. Sześć tysięcy, przepraszam, sześćset tysięcy mężczyzn.
No. Więc wielki naród niewolników wychodzi na pustynię przez Paschę. Pascha to był baranek, jego krew, którą pomazali odrzwia domów, ocaliła ich, uratowała ich przed śmiercią i, można powiedzieć, przyczyniła się do wyzwolenia. Dzisiaj krew Jezusa obmywa nasze grzechy, a Jezus na krzyżu umierając przelał swoją krew, umarł za nas, dla naszego ocalenia, dla naszego zbawienia. Dlatego mamy trwać w dziękczynieniu i nieustannie oczyszczać się z naszych grzechów przez sakrament pokuty, który On nam zostawił, i w tym sakramencie działa Duch Święty i doświadczamy miłosierdzia Bożego. Słuchajcie, są różne, różne takie zniewolenia, które ja teraz wypowiem. Na pewno nie wszystko, ale wy posłuchajcie, może się będziecie identyfikować. Oczywiście bardzo łatwo jest powiedzieć, a to on, to tamten, nie ja. A tymczasem trzeba przy, przyznać się, tak, to jest moja słabość. Najczęstszym takim zniewoleniem w Polsce to jest problem alkoholowy. Niekoniecznie trzeba być pijakiem, czy od razu alkoholikiem, ale takie uzależnienie, że alkohol potrzebny, aby był tu i teraz, lubimy wypić. Od piwa zaczynamy dzień, a nie od Ducha Świętego. Po prostu są tacy, którzy pierwsza rzecz wstają i do lodówki i wyciągają puszkę piwa i zaczynają. A ja mówię ci, bracie, zamiast do lodówki po piwo, stań i wołaj, przyjdź Duchu Święty, napełnij serca Twoich wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości. Więc alkohol, ale też są różne dopalacze, narkotyki, marihuana, haszysz czy jakieś inne. Po prostu, już nie mówiąc o tym, że są ludzie uzależnieni od pornografii i jest ich dużo. To jest fatalna sprawa, bo mamy internet i jak taka pustka nas ogarnia i takie, takie po prostu stan jakiś taki psychiczny, raptem samotność, wchodzimy w pornografię i tam po prostu się pławi, pławisz się w tym i się potem onanizujesz, prawda, no masturbacja, to jest twoja katastrofa. Katastrofa. Już nie mówiąc o uzależnieniu w ogóle od internetu, od różnych filmików. Są tacy, którzy tylko filmiki oglądają, seriale albo filmiki i po prostu to jest ich, ich po prostu życie. Żyją nierealnym życiem po prostu, bo to jest, to jest wszystko takie, no właśnie, abstrakcja, takie coś, coś Wreszcie cała sfera seksualna, ile jest przecież zdrad małżeńskich. No myślę, że wam się to nie zdarza, ale po prostu seks pozamałżeński, nasze słabości, nasze ciągotki jakieś takie, tu nazywamy miłością, a to nie jest miłość, to nie jest miłość, tylko to jest pożądliwość po prostu, to jest, to jest rozpusta po prostu. Świat jest, pławi się w rozpuście i, i to nieraz jest taki no, upadek nasz, uzależnienie. Wreszcie nasza, nasze, że tak powiem, myślenie o pieniądzach. Ciągle mamy za mało pieniędzy, ciągle mało, no bo zarabiamy, ale za mało, na zachodzie na pewno więcej mają pieniędzy, tak, tak myślimy. No, mamy wydatki, potrzebujemy tych pieniędzy. Ten materializm to jest taka, taka specyfika naszych czasów, że materializm i hedonizm, a więc przyjemności, przyjemności. No, żyjemy od przyjemności do przyjemności, tak. Ciężka praca, no to jest ciężka praca, a przyjemności są najważniejsze, tak. W nich się jakby pławimy, prawda? Potrach, lubimy dobrze zjeść, też uzależnieni od jedzenia, od jedzenia, dobrego jedzenia. Już nie mówiąc o grzechach języka, grzeszymy bardzo naszym słownictwem, wulgaryzmem, wulgaryzmem, kłamstwem, plotkarstwem po prostu. Tym żyjemy i to jest, to jest nasze zniewolenie. Mówię o świecie, nie mówię o tobie po prostu, bo każdy z nas ma swoją słabość, ale ty trzeba, żebyś stanął w prawdzie i powiedział sobie, to jest moja niewola, tak, to jest moja słabość. No, dopiero gdy człowiek uzna swój grzech, swoją słabość, może doświadczyć wyzwolenia, bo Pan zabiera to. Oczywiście jest potrzebna praca. Na przykład człowiek, który, który bardzo dużo przeklina i wypowiada słowa wulgarne, nieraz to tak ma we krwi, że nieraz nie myśli nawet i to leci z niego po prostu. Praca nad swoim językiem, nad sposobem wypowiadania się. To, co myślę, to mówię, a muszę, muszę mieć dobre myśli, dobre myśli. Tak. Wreszcie no, pewne nawyki, nawyki, które są w nas, praca w tej, w tej dziedzinie. Nie? Czujemy pustkę wewnętrzną, tak. Dlatego musimy napełniać się Duchem Świętym, ciągle napełniać się. To nie wystarczy raz. Oczywiście chrzest w Duchu Świętym to jest takie wydarzenie, w którym zanurzamy się w Ducha Świętego, ale jak, jeżeli miałeś chrzest w Duchu Świętym, to teraz trzeba, żebyś się codziennie zanurzał w nim. Codziennie. Modlił się, dzień zaczynał od Ducha Świętego po prostu. Od Ducha Świętego.
Więc z pomocą Ducha Świętego możesz pewne rzeczy pokonać w sobie. Jeżeli ma ciągnie ci jakiś alkohol, czy, czy jakieś tam inne używki po prostu, czy coś takiego, to, to reforma twoja, reforma twoja wewnętrzna, to z pomocą Ducha Świętego. Sam nic nie zmienisz, bo jesteś słaby, jesteś słaby. Masz pewne dolegliwości, pewne nastroje, no, dopadają cię jakieś handry, jakieś depresje, jakieś po prostu ym, halucynacje masz, czy coś tam. I po prostu to, to nie jest takie proste. Samemu nie dasz rady, ale z pomocą Ducha Świętego i z pomocą, no właśnie, przychodź na Eucharystię. Przecież możesz tak sobie ułożyć, żeby być codziennie na mszy świętej. Codziennie na mszy świętej, słuchaj Słowa Bożego, czytaj Pismo Święte i medytuj, rozważaj. Modlitwa myślna, medytacyjna taka, czy kontemplacyjna, adoracja, no naprawdę jakoś uspokaja nas, umacnia nas, uzdrawia nas, uzdrawia nas, tak. I wreszcie twoje zaangażowanie, twoje zaangażowanie we wspólnocie daje pewną taką, że, że żyjesz czymś, jakąś, jakąś formą służby. Tak. Nie tylko przychodzisz, aby konsumować tutaj fajnie wspólnota, już jesteś tyle lat, a jeszcze nic nie, nie zrobiłeś w tej wspólnocie, tylko przychodzisz i korzystasz. To za mało, to za mało. I nie mów, że nie potrafisz, że ty nie masz takiego charyzmatu, daru czy coś. Charyzmat to jest Duch Święty, który przez nas działa. Musisz pozwolić, aby Duch Święty przez ciebie działał. No. A trzy takie słowa chcę wam powiedzieć na koniec, żebyście się zastanowili, jak to funkcjonuje w was. Mianowicie hojność, wspaniałomyślność i wielkoduszność. Trzy słowa. A nie, to, to nie są słowa, to jest rzeczywistość. Hojność. Być hojnym to znaczy dawać, pomagać w codzienności, rozmowy, słuchanie bez krytyki, obdarowywanie własnym czasem i pieniędzmi też. Tak. No, robieniem różnych miłych prezentów po prostu, czy, czy jakichś takich, no, no właśnie. Yy, hojny człowiek to jest taki, który ma dobroć w sobie i on daje innym po prostu, który chce służyć, jest, jest, jest oddany, angażuje się, pomaga, po prostu jest do dyspozycji. Bezwarunkowa hojność jest powiązana ze szczęściem i miłością. Człowiek szczęśliwy, człowiek, który kocha, jest hojny, hojny. A przeciwieństwem hojności jest sknerstwo, skąpstwo. Być skąpym, znaczy myśleć tylko o sobie, tylko żebym ja miał, żebym ja miał, dla mnie, dla mnie, tak, no. Hojność. Zapamiętaj to sobie. Drugie słowo, wspaniałomyślność, to znaczy wspaniałe myślenie. Trzeba wspaniale myśleć. To cnota określająca poziom, jakość i sposób myślenia o ludziach, i o problemach, wydarzeniach. Wspaniałomyślność. Przełóż to sobie. Jak ty myślisz? Wspaniałomyślność. To jest cecha ludzi w Duchu Świętym żyjących. To y, również ma wpływ na nasz sposób też działania. Ludzie wspaniałomyślnie wspaniale działają, wspaniale działają. Tak. E, więc, a trzecie słowo, wielkoduszność. To wielka dusza. Wielka, co to znaczy wielka dusza? To siła charakteru związana z umiejętnością przebaczania tym, którzy zrobili nam coś złego. Rozumiesz? Żyjemy w świecie, w którym my różne rzeczy robimy, ranimy jedni drugich po prostu. Sami potrzebujemy przebaczenia, ale też mamy przebaczać. I wielkoduszność polega na tym, na umiejętności przebaczania. I to od razu. Od razu. Nie, że nakumuluje się, prawda, tego nazbiera się wreszcie. Nie, od razu. Żeby nie nosić w sobie, nie, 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 nie gromadzić takich też emocji, prawda, takie mnie tutaj ranią, prawda, zrobili mi to, tamto. No, przebaczam. W imię Jezusa Chrystusa przebaczam. Od razu. I to jest wielkoduszność. Zobaczcie, to jest właśnie życie wolności. Ludzie wolni, wolność ducha to właśnie hojność, wspaniałomyślność i wielkoduszność. Porozmawiajcie o tym we wspólnocie. Podzielcie się tym. To jest dla, dla waszego teraz czasu dzielenia, doświadczenia tego. Może doświadczyłeś takiej hojności od kogoś. Może wspaniałomyślności czy wielkoduszności, że ktoś ci przebaczył. Ale ty trzeba, żebyś taki był. No. Pozdrawiam was. Pamiętajcie, ku wolności wyswobodził nas Chrystus. A zatem trwajcie w niej i nie poddawajcie się na nowo pod jarzmo niewoli. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia.